Nie nagrywaj teraz, tam kurde, będzie mi tu łaził.
Czego? Zobacz sobie.
Przyjmuję wyzwanie, aczkolwiek już mówię, że nie będziecie mieli ze mną lekko, bo ja to jestem taki trochę niewierny Tomasz.
No nie, no ja...
Grzesiu rzuca temat, słuchaj, jest taki pomysł, sprawdzisz u siebie, zobaczysz, ja ci nie powiem, co to jest.
Ty byś poczekał, ja bym poczekał, ale
Tak. Jest.
Zobacz, jadą już.
I tak, jadą, jadą.
jadą.
Ale oni suszą. Ja tu motorem skakałem.
Startowe. O, i to jest, no właśnie też tak patrzę na to.
No to tak, motorem to skakałem. No.
Bo zawsze z Mateuszem taki wspólny język potrafiliśmy znaleźć, prawda?
Oj tak. Już przy pierwszym naszym spotkaniu pamiętam, jak przyjechaliśmy, zżyliśmy się.
Bardzo się zżyliśmy się wtedy. Żeby sobie coś nie pomyśleli, Mateusz.
Nie, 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 każdy spał ze swoją żoną.
Ja tutaj jeszcze z tatem Mateusza chwilę rozmawialiśmy i powiem tak, szacunek za to gospodarstwo. Mateusz ma co robić teraz. No coś mi ta miejscowość mówi. Mikołajki pomorskie, te tereny. Gdzie my znowu możemy być? Za mną piękne połacia. Wszystko tutaj nasz przyjaciel, zaraz go zobaczycie, pokazuje, że to jest wszystko jego. Te krówki, stawik. A ja...
Weź, bo ojciec jest, to ja się stresuję przy ojcu. Nie nagrywaj teraz, tam kurde, będzie mi tu łaził.
Czego? A to co? To jeszcze nie...
Się zawsze stresowałem.
To jeszcze nie wszystko twoje? Co?
Do linii drzew, ale tamtych.
Do linii drzew? Ale atakują od rana. Także jesteśmy dzisiaj u Kuli,
Od rana. Siema.
Sadłuki. No i co? I ja to lubię, powiem ci, do ciebie przyjeżdżać. Raz już tutaj obchodziłem te tematy, ale myślę, że dzisiaj mi mało pamiętam.
Mało pamiętasz.
Mam nadzieję, że trochę mi pokażesz i przypomnisz, jak to wygląda. A dzisiaj jesteśmy tutaj raz, że z X-em, no ale to bardziej takie spotkanko towarzyskie. Mateusz, oficjalne zaproszenie dla ciebie i oficjalna paczka z wyzwaniem X. Zobacz sobie.
Przyjmuję wyzwanie, aczkolwiek już mówię, że nie będziecie mieli ze mną lekko, bo ja to jestem taki trochę niewierny Tomasz.
No nie, no ja... Ty jesteś niewierny, Tomasz, ale to nie chodzi o to, żeby cię tutaj zmuszać, tylko żeby zobaczyć.
Dajeczki. Nie, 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 nie. Dokładnie, tak.
Także masz tam w środku trochę... To jest list do ciebie, słuchaj, to...
Ty
My teraz listy piszemy.
ostatni list, jaki dostałem, to od żony.
I widzisz?
I to bardzo niedawno.
Naprawdę?
A, moja żona jest bardzo romantyczna.
Coś miłego?
Widziałeś, jaki ja mam charakter pisma, więc jak ja list piszę, to Cokolwiek jaka treść by nie była, to wygląda on średnio.
Kurczę, ja ci wydrukowałem.
Zostałeś wybrany.
Nie, może ten?
Tak?
Może być? Jak wydrukuję?
Bardzo ładnie. Nie będę chyba czytał wszystkiego, co? Czy coś mam przeczytać?
Słuchaj, podpisz się tylko X-em?
A długopis masz?
Nie mam.
No.
<laughs> Tylko X-a wstaw, przystępujesz do wyzwania i w sumie... No,
Może taki nakleję.
a w środku poza tymi wlepkami, no to jakieś tam ubranka się znajdą.
Jak to Wojtek mówi ten, ćwiartka litrowa?
Takie jak tutaj, żółte. To są, powiem ci, ubranka idealne na rzepaki.
Chciałem powiedzieć, żeby zobaczyć, czy słodyszek naleci.
Czy słodyszek już wylatuje, także wychodzisz i wiesz. Bo my się tu z Mateuszem dobre te ustawiamy pod światło, a tu wieczne telefony. No odbierz.
Nie.
Wieczne telefony. Słuchajcie, dlatego jestem tutaj z takim oficjalnym...
Ale faktycznie czerwone kluki mamy.
No. To tak może. Przyjechałem do Mateusza, żeby go zaprosić do wyzwania, w którym będziemy mieli produkt, ale nie będziemy mówić o jego nazwie. Czyli mamy po prostu X i na polu dopiero po efektach gdzieś zobaczymy, jak to działa, czy wychodzi. U ciebie jakie uprawy?
Umiem chyba wszystko z tego, co pamiętam, bo już nie pamiętam. Nie, na pewno rzepak, pszenica, kukurydza i groch.
No, czyli zaraz będziemy gdzieś tam widzieć, jak to realnie wygląda na polu, bez mówienia o jego nazwie.
Zresztą sam pomysł właśnie mi się podoba, dlatego też jakby zgodziłem się po jakichś tam rozmowach, że no właśnie nie mówimy konkretnie o jakimś produktu, tylko Grzesiu rzuca temat, słuchaj, jest taki pomysł, sprawdzisz u siebie, zobaczysz, ja ci nie powiem, co to jest.
Tak, to nie wiesz, no nie chodzi... No. Tak.
I jak będzie działało, to będzie działało u ciebie, a jak nie, no to nie, no to zobaczymy.
No. I zobaczymy się jeszcze u Mateusza, myślę tutaj przynajmniej raz.
Na pewno.
No.
Na pewno. Jest waga, jest miernik plonu, tutaj ty tego nie oszukasz.
No ty akurat przy tych zwierzątkach to lubisz. Lubisz. Świnki w tle słychać, krówki, koniki, kury, kaczki, świnie.
Kury, kaczki, świnie, co się nawinie.
Jenoksy australijskie, to naprawdę, to jest pełen, pełen zwierzyniec zawsze u Mateusza.
Żubr, bubr, łoś, wydra, koń.
No.
Czy jakoś tak to było.
Słuchajcie, niektórzy z tym walczą, a u Mateusza to jest...
Ja lubię, jak się coś dzieje.
Tu wszystkie zwierzęta mają swój kąt, swój dom.
Ale wiesz co, powiem ci tak, że to naprawdę kapitalnie wygląda. Ja je wypuszczę konie, bo teraz pewnie z bydlakami nie będę tego tak robił. Chociaż może zobaczymy. Ale wiesz, jak ja sobie bramę zamknę, konie otworzę, wypuszczę, konie sobie chodzą, może ktoś przyjeżdża na podwórko, nie?
No.
Że to fajnie wygląda, jaki to jest klimat, jak sobie, wiesz, ktoś przyjedzie, a koń sobie tu obok człapie, nie? A naprawdę mi to się tak podoba, że
Ja podejrzewam, że jakby tak jak na Podlasiu żubry tu do ciebie przyszły, no to ty byś z otwartymi rękoma przyjął.
dwie sztuki tak, 20 nie.
Na swoim polu. <laughs> Na swoich polach.
Mateusz, a jak twoje wcześniejsze doświadczenia z mikrobiologią, z bakteriami?
No bardzo, bardzo, bardzo były szybkie i szybko je kończyliśmy.
Coś szybkie? Dobra, czyli wchodź.
Nie wiesz co, no ja stosowałem różnych rzeczy sporo.
Ale nie byłeś po prostu przekonany, nie jakoś...
Zawsze się kończyło na jakichś testach i dalej nic z tego nie było.
I dalej nic z tego nie wynikało. Okej.
No więc wiesz, ja zawsze mówię, no zobaczymy jak to będzie, ale ja zawsze mówię tak, że wszystko działa tam, gdzie ktoś ma zaniedbaną glebę i tak dalej, to działa wszystko.
No.
Natomiast jak już masz poukładane co nieco w glebie, no to wtedy, żeby zobaczyć ten wynik, ten efekt, musi być naprawdę to dobre, nie?
To trzeba się postarać. Dlatego w naszym przypadku tak to będzie też wyglądało, że my... Sorry, trochę ci jedną roślinę zdeptałem, straty tylko.
Miało być mi 5 ton.
<laughs> Miało być 5 ton, a będzie 4,5. Dlatego w naszym przypadku będziemy tutaj robić takie wizyty polowe, lustracje, gdzie te rośliny będą i ważone, i mierzone. No będą dokładne, dokładne badania prowadzone, tak żeby mieć cały obraz jakiegoś takiego raportu polowego, bo wiem, jak to sam po sobie wygląda, że wchodziłem na pole, patrzyłem gdzieś tam po roślinach z produktem, bez produktu.
Nie ma różnicy. Znaczy wiesz, i tak finalnie nas najbardziej interesuje to dokładnie.
Nie ma różnicy. Interesuje plon. Tak. No bo tutaj może być, wiadomo, na korzenie może być fajny.
Dokładnie. Wiadomo, że to wszystko w teorii ma wpływ. Znaczy w teorii, w praktyce ilość korzeni, masa tych korzeni, wiadomo, im więcej korzeni.
Ja wiem jedno, im więcej w tym temacie siedzę, tym znajduję więcej ludzi, którzy są po prostu do tego przekonani i robią to u siebie, szczególnie przy warzywach. To widzę, że jest taki tam ziemniaki, cebula.
Wiesz, bo wydaje mi się, że przy warzywach ta różnica w plonie może nie być duża, natomiast przekłada się już realnie na dużo większą kasę, nie?
Może.
Żeby, wiesz, żeby kilogram pszenicy kosztował 2 zł czy 3 zł.
Ale tu też realnie chodzi o to, żeby się opłacało jednak.
No dokładnie.
No. Sobie jakieś, ale kurczę, pięknie wygląda. Czekaj, wsadzę ci z powrotem.
Tak, zdecydowanie.
Jak suszarnia, Mateusz, często wykorzystywana?
Sezonowo w kukurydzy.
Kukurydza.
No. To jest największe przekleństwo każdego gospodarstwa.
U mnie to właśnie...
Naprawdę.
To znaczy?
I jeżeli jeszcze senior chodzi i ci mówi,
Ja bym wjechał.
Ja bym już kosił, a później trzeba siedzieć i suszyć.
ja bym wjechał i bym puścił na suszarnię, no. To masz suszarnię, ja bym ukosił. Ja bym póki jest, bo potem nie wiadomo, a może porośnie.
No. Ej, ale zobacz, to powiem ci, że my mamy bardzo Bardzo podobne doświadczenia. Nawet.
Bo to jest to po prostu ten wiek, to jest...
Ty byś poczekał, ja bym poczekał, ale
Tak. Jest.
Zobacz, jadą już.
I tak, jadą, jadą.
jadą,
Ale oni suszą. Masz suszarnię. Już można puścić.
a później pogoda nie będzie. Znaczy wiele razy to się sprawdzało, ale wiele razy no było jednak tak, że się kosiło i później tak była pogoda.
I potem się okazywało, że można było poczekać 3 dni i bez suszenia, bez roboty.
Tak.
Wiesz co, żeby nas było więcej, to może byśmy ukosili i coś tam puścili, a jak my jesteśmy we dwoje, we dwóch, ja mam jeszcze teraz suszarni pilnować, bawić się.
Tak, a to jest temat na cały dzień albo czasami i noc, prawda?
Daj spokój. Nawet wiesz, jak ktoś mówi, a to parę procent, to tam 2-3 godziny, ale musisz być.
No, to prawda, to prawda.
Wypadałoby chociażby, nie?
Dlatego ja kukurydzę na mokro najczęściej. No w tym roku niedużo jej będzie, bo 10 hektarów u mnie,
No 12 też niedużo.
ale to tyle dobrego pewnie, bo na razie kontrakty no słabo wyglądają.
No.
My to jak z Mateuszem prawdziwi rolnicy, my lubimy, znaczy tak, że się nie opłaca, to się nie opłaca, ale lubimy sobie roboty chyba dokładać, nie?
To wiadomo. To wiadomo.
No bo przy takich cenach kukurydzy teraz ją tam robić, to no żeby ty robić, żeby robić.
Oj. Oj, nie. Dlatego mówię, że suszarnia to jest najgorsze, co może być w gospodarstwie. U nas tyle lat nie było suszarni, zawsze się dała.
No.
Zawsze się dała. A teraz jest suszarnia i masz ten bodziec, żeby parę dni wcześniej, żeby tam, kurde, parę godzin szybciej.
To.
Albo już rano o 8 wyjdziesz, już pierwszą możesz na suszarnię walnąć, nie?
Wiem. Mam tak samo.
Dobra, dobra, na razie.
Co, trzeba z żoną budowlane tematy omówić, co? To jest to.
Miało być miło, Grzesiu.
<laughs> No ale twoja budowa, czekaj, zaraz coś tam... Właśnie chcę zobaczyć, bo wiesz, ja już po, a ty jeszcze walczysz.
Miało być miło. Ja walczę. Ja jestem niespotykanie... To jest...
A ja widzę, że ty lubisz, Mateusz, wyzwania. No bo jakby tutaj nie oszukiwać, to tak.
Bardzo.
Rodzinkę masz liczną, to na pewno.
Aj.
Zwierzęta, świnki są. Co tam podchodzi, to przygarniesz.
Jeszcze wiesz co, pszczoły mi się...
Suszarnię masz. O pszczołach myślisz.
O pszczołach myślałem, ale nie, to...
Dom budujesz. No co jeszcze? Organizator strajków jesteś. No człowieku, no człowiek orkiestra.
Człowiek orkiestra.
No to już człowiek orkiestra.
Ten, jak to mówią, tynkarz, spadochroniarz, malarz, nie wiem.
<laughs> Tutaj co? Rampa jakaś?
Tu nie, to w ogóle musisz odwrócić kamerę. Musisz odwrócić.
Gdzie? Na ciebie?
Nie, w tamtą stronę.
Aha, no faktycznie.
To wszystko ci wyjaśnię. Tu są drzwi szczytowe i tędy ładowaliśmy świnie na samochód. Samochód cofał.
No, okej.
Tutaj. I mamy tutaj taką specjalną rampę, taki pomost. Bo u nas przyjeżdżały auta, które były ładowane z boku.
No.
Świnie.
A tu?
A tu po prostu było tak zrobione, że nieraz auto przodem jechało.
A, dobra.
I wiesz, żeby było to miejsce wystarczające na...
Kurde, ja myślę, że tutaj rampę gdzieś będziesz startował.
Ja tu motorem skakałem.
O, i to jest, no, właśnie też tak patrzę na to.
No to tak, motorem to skakałem. No, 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 no.
Prosto na pole, cyk.
Tu się skakało. No jak?
O.
Oryginalnie miała takie zabezpieczenie, taki był gwizdek jakby. On tutaj jest rurka, on tu jest, nie ma.
Ale co dorabiałeś?
To dorabialiśmy. To był wyłącznik, bo nieraz się zdarzyło tak, że co to tam było, pasek spadł czy coś, zresztą tu mi jeden na sam koniec pasek pękł, drugi trzeba wymienić.
No. No.
I wiesz, to powinno być tak, że jak wentylator się nie kręci, to ona odcina gaz. Ale ja miałem jakby nieszczelne, czy tam, no nie działał ten jej oryginalny system, ten bezpieczeństwa.
No. No, no, no.
I dołożyliśmy tutaj taką stycznik, zwykłą krańcówkę.
No.
I jak wiesz, jak ona chodzi, to wciąga to do środka. Jak wentylator przestaje się kręcić, to klapka odpada i wtedy rozcina gaz.
Cyk, o, fajnie. No to powiem ci.
Wtedy to rozcina gaz i no i to mi się w tym roku sprawdziło właśnie jak tam, nie wiem, pasek pękł, nie pamiętam co to było. To tak mi tam mają takiego majstra, który no, wiesz, no to musi być, bo to jednak kurna.
I rozłączyło. No to akurat fajne.
Jednego razu to mi się właśnie zdarzyło, jak to było rozwalone, że wiesz, ja słyszałem, bo to wentylator słychać jak diabli, nie? Tu sąsiedzi się tam śmieją, że jak Mateusz suszy, to słychać. <laughs> Budzika nie trzeba. Aż tak nie. Ale słychać. I wiesz, ja zdążyłem tam dosłownie, nie wiem, trwało może 5 sekund, może 10. Przybiegłem, no to tu się wszystko fajczyło, nie?
No.
Wiesz, ten cały gaz szedł, nie był wdmuchiwany, to kurna.
No. No.
Także...
A oryginalnie jakieś zabezpieczenia?
No jest, właśnie tu jest taki gwizdek, że jak powietrze, wentylator chodzi, powietrze wciąga, to one wchodzi tutaj takim tam, taką rurką i tam do takiego mechanizmu. A on jest, nie wiem, czy zapchany, czy coś i nie działa.
To twój system trochę lepszy.
No jest, wydaje mi się, że prostszy i no i działał przynajmniej, no.
I, no. I działa. No tak. I na te góry bliźniaki.
Ale wiesz co, nawet w rzepaku nie widać. Nawet w rzepaku nie widać, żeby rzepak był poniszczony.
A teraz przy nawozach robiłeś?
No. I w rzepaku, wiesz co, jeździłem dwa razy nawet, bo ten saletrosan, mocznik i nawet trzy razy, bo tam jeszcze takie tam dziadostwo jedno na próbę rozsiałem, zobaczyć co tam będzie. I powiem ci, że to pójdziemy zresztą później na pole, to zobaczysz, że praktycznie nie widać w ścieżkach. Natomiast widać o, te błoto, kurde, zewsząd.
No, Mateusz fan John Deere'ów, jak sami widzicie.
Nie, to Kazik. On zaczął, ja to po prostu nie sprzedaję.
Aha.
<laughs> Nie.
<laughs> Bo póki jeździ, no to co będziesz zmieniał?
Wiesz co, no ja to wiele razy mówiłem, no mamy dobrego mechanika u nas od John Deere'ów, kurde i...
Ale to akurat jest bardzo ważne przy sprzęcie i większość maszyn tak się wybiera.
No.
Jak jest jakiś serwis, mechanik, no to wiadomo, że...
Dokładnie. A z drugiej strony też nie będę ukrywał, że mi się podobają, no. No podobają mi się.
A co ja mam taki nos czerwony?
A nie wiem, niedawno przyjechałeś.
Niedawno przyjechałem. Zimno tu u ciebie.
No kurde, ty, ja rano jechałem jeden stopień.
No. Oj, ten przyjaciel, co mnie trochę u mnie troszeczkę zmęczył.
Powiem ci, że opony wymieniłem, to jest inny ciągnik, nie?
O, powiem ci, że ja jestem teraz na tym właśnie etapie, że chcę sobie...
Inny ciągnik. No.
O kurczę, dopiero po tym widzę, ile mi bieżnika brakuje.
No, ja też. No.
Masakra.
Naprawdę, naprawdę.
No, nie, to...
Naprawdę. Na tylnych kołach tak nie widać, bo mam tylnie też nówki, ale dopiero na przodzie człowiek sobie zdaje sprawy, jak nasze bieżniki źle wyglądały.
Widać... No. <laughs> Dopiero po tym widzę, faktycznie.
No. No.
I powiem ci, naprawdę jest inny ciągnik, nie? To tam się ocenić.
Nie no, kurczę, przy takim bieżniku, no to ma zaparcie dopiero.
Tak.
Ach, wejdę. Jak już jestem. Nie, zamknięte.
To jest wszystko pozamykane.
Nie ma. To nie wejdę. <laughs> Chciałem do... No to przez szybę zaglądnę, co? To samo. To samo praktycznie. A to widoczek u Mateusza z jego tarasu. Jego pola. Ale pięknie to tu wygląda. No powiem ci, pod taras.
I powiem ci, że
Tam masz jakieś szkodniki daleko w polu, widzę.
żurawie, skurkowane, tam sarny.
Z żurawie. Ale ty lubisz wszystkie zwierzęta, więc... <laughs> I teraz sobie pomyśl, że tak będziesz rano wstawał, kawkę tutaj, będziesz sobie, słoneczko będzie grzało, będziesz siedział.
Uwielbiam żurawie, szczególnie jak przylatują stadami po 50 sztuk.
Żurawie będą ci tutaj, no stadami z 50 sztuk takie ci przyleci tutaj, no człowieku to...
Pięknie. Pięknie, coś pięknego. To było moje marzenie. To było moje marzenie.
No. Szkoda, że później jak te wszystkie tarasiki przychodzą, to nie ma czasu na nich siedzieć. Tylko zawsze wstajesz rano, kurczę, już ta godzina, dawaj, dawaj.
A jak będzie... Ale wiesz co, a powiem ci więcej, a jak będzie czas na nich siedzieć, to u mnie jest w takim miejscu, że zawsze wieje.
Buty ubieram, wychodzę.
Także i tak nie będę siedział.
Zimno. No tu może wiać trochę.
Tu zawsze piździ, nie? Tu jak w Kieleckim. Albo z Kieleckiego
No. A my jesteśmy w Pomorskim.
jakby przyjeżdżali z Kieleckiego do mnie, to by mówili u siebie, że nie piździ jak w Kieleckim, tylko jak w Pomorskim. <laughs>
No. No, dlatego te czerwone nosy, no co no.
No tak, tak.
Tłumaczymy się.
Dokładnie.
Środek lata, a my w kurtkach. <laughs> Dobra, to teraz ja na koniec was zaproszę jeszcze do zapisywania się do X-LETTERA, czyli takiego miejsca, gdzie będziecie dostawać wcześniej i najświeższe informacje dotyczące wyzwania X, czyli to, co się na polach dzieje. A także to już u mnie wersja Dolny Śląsk z tych osób, które tam będą, będę do siebie na takie lustracje polowe zapraszał, więc będzie okazja mnie odwiedzić na tym słonecznym, słonecznym Dolnym Śląsku. Tam jest cieplej, naprawdę. <laughs> No i trochę się pogościć. Ciebie, Mateusz, też zaproszę.
To przyjadę. Jakby się nie zaprosił, to bym przyjechał.
Bo jak trzeba, bo jest kwestia goszczenia się, no to my sobie poradzimy, bo zawsze z Mateuszem taki wspólny język potrafiliśmy znaleźć, prawda?
Oj tak. Już przy pierwszym naszym spotkaniu pamiętam, jak przyjechaliśmy, zżyliśmy się.
Bardzo się zżyliśmy się wtedy. Żeby sobie coś nie pomyśleli, Mateusz.
Nie, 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 nie. Każdy spał ze swoją żoną.
To nie to.
No, mogę powiedzieć, że każdy spał z żoną, ale...
My tak najlepiej się rozgadajmy, wszystko powiedzmy. Za dużo. Za dużo mówimy, dobra, także zapraszamy po prostu.
Tutaj jeszcze z tatem Mateusza chwilę rozmawialiśmy i powiem tak, szacunek za to gospodarstwo. Mateusz ma co robić teraz.
<laughs> No myślę, że tak, ale tak cieszy mnie to bardzo, że jest komu kontynuować to dzieło.
No właśnie.
Mateusz jest trzecim jakby pokoleniem tu na tym gospodarstwie, bo to moi rodzice kupili kiedyś to gospodarstwo. Ja byłem kolejny, teraz jest Mateusz i naprawdę mnie to cieszy, że to się rozwija, że ma chęci, tak.
Że ma chęci, a widać jemu zapału nie brakuje, bo on pomysłów ma dużo.
Nie brakuje ani zapału, ani pomysłów mu nie brakuje.
Tak, no i to się ceni i fajnie, że tutaj kolejny, ale znowu chłopacy już tu czekają w ryzach od Mateusza, żeby coś podziałać.
Znaczy, no, na tym gospodarstwie to jest już jakby taką tradycją, że problem jest zawsze za dużo chętnych do przejęcia.
Aha,
Jest więcej chętnych niż jakby do podziału, tak?
Tak to bywa, no ale zobaczymy, dzieciaki podrosną, życie pokaże.
Życie pokaże.
No, w każdym bądź razie bardzo fajnie to tutaj wygląda, miejscówka piękna. No i co? I tylko żeby w tym rolnictwie dobrze się powodziło.
Żeby był spokój i taka stabilizacja i stabilność, tak, bo to jest najważniejsze.
Stabilność.
To nie muszą być jakieś wielkie zyski, ale to muszą być pewne zyski i pewna stabilizacja.
Dokładnie.
Rolnik musi wiedzieć, na czym stoi, tak, i to nie na dziś, tylko w perspektywie na dłuższy okres czasu.
Dokładnie. Sobie ten zdjęcia robiliśmy. Ja coś czuję, że ten X będzie wykorzystany do głosu. <laughs>
<laughs>